Dzisiejszym niezwykle wyjątkowym i nie mniej wyjątkowym niż zazwyczaj odcinku recenzji rzeczy będziemy obczajać sok z kiszonych pomidorów marki Dobrej Karmy. Nie mam pojęcia, czym sok z kiszonych pomidorów różni się od soku ze zwykłych pomidorów i tego się właśnie dowiemy. Więc w międzyczasie, jak ja teraz będę próbowała to otworzyć, to wy możecie patrzeć na tę małą, atencyjną kocicę. Trochę nim potrząsnę. Otwieram, dobra. I już biorę z powrotem. I wygląda to tak. Teraz powiem wam, jak pachnie. Pachnie trochę dokładnie tak, jak pachniałby kiszony pomidor. A teraz spróbuję tego i nie bardzo wiem, jak się po tym poczuję. Okej. Jeśli ktoś z was jest fanem kiszonej kapusty i soku z kiszonej kapusty i soku z kiszonych ogórków, to to też wam podpasuje. To totalnie smakuje tak, jak smakowałby sok z kiszonych pomidorów. Jak sobie wyobrazicie pomidora kiszonego, dokładnie tak to smakuje i moim zdaniem jest to przezajebiste. Także 5 na 5 dobra karmą, warte to było tych kilku złotych, które na ciebie wydałam, szanuję to.